Bloczki dojechały, porozstawiane. Wczoraj wieczorem już sobie przyszłem, nawet wystartowałem sobie z narożników pod żyłkę. Porozciągałem sobie żyłki, pomierzyłem sobie przekątne wymiary, żeby mi wszystko stanęło. A poza tym robiłem to wczoraj wieczorem dlatego, bo postawiłem sobie laser na jednej z palet bloczków i sobie laserem zmierzyłem wysokość, żeby dobrze wystartować. Także ta pierwsza fuga mi wyszła ogromnie gruba. Myślę, że aż połowę za gruba, ale ja nie jestem murarz, także ja to robię pierwszy raz w życiu. Przykleiłem pierwszy raz w życiu kilka bloczków. W życiu nie kleiłem bloczków, że to będzie, podejrzewam, droga przez mękę, te murowanie, no ale jakoś umęczę. Tu tylko dwa, bo już było w pół do dziesiątej, już nawet nie widziałem, co się muruje. Coś mi się kamerka zrzuciła. Także tu postawiłem tylko dwa bloczki, a już w tym narożu postawiłem tylko jeden. Ale jest wypoziomowany. Jest wypoziomowany, jest ustawiony na laser, wysokość jego, także od niego będę się trzymał, od niego będę startował. No to tak to wygląda. Zaczyna słoneczko smażyć. Nie wiem, jak to będzie, kurczę, w pełnym słońcu robota z zaprawą, jak ona będzie szybko wiązała i tak dalej, ale chyba będę robił tak, że będę bloczki moczył od dołu, od tej strony, gdzie będzie przykładany bloczek do zaprawy, żeby za szybko nie spijał tej wilgoci. Myślę, że to nie zaszkodzi. Już złapało od wczoraj. Co prawda nie tak mocno, ale powoli łapie. A robię na gotową zaprawę z worków, bo po prostu mam załatwioną zaprawę za 6 zł worek. A teraz betoniarka, piach kupić. Nikt mi nie przywiezie piachu tyle, ile mi potrzeba, tylko na wymurowanie tego fundamentu z bloczków. Tylko każdy mi przywiezie pełną furę, a mi pełna fura jest niepotrzebna piachu. Czyli za piach bym musiał zapłacić 500 zł, za cement tona tego lepszego pewnie ze 450, to już mamy 1000, plus betoniara, urabiać to wapno do tego, więc około 1000. Za 1000 zł to podejrzewam, że mi wystarczy tych zapraw z gotowych z worka. I nie muszę stać, nie muszę mieszać. Betoniarkę sobie tylko przywiozę małą, żeby większą ilość w nich mieszać, bo to robiłem mieszalnikiem, ale mieszalnikiem to się idzie się zarąbać, bo to za długo się schodzi. Także przywiozę sobie tylko betoniarkę i będę z gotowych zapraw robił. Zobaczę, ile tego wyjdzie. No, <clears throat> najwyżej trochę nadpłacę, ale trudno. Zaprawa przyjechała, a raczej przywiozłem, bo sama przyjechać nie chciała. Murarska. 280 zł kosztowała mnie paleta, czyli 42 worki. Zobaczę, ile zrobię tymi 42 workami, plus te, które dokupiłem osobno. No i będę miał pogląd sytuacji, czy mi to wyszło taniej, czy drożej, niż bym wziął piach, cement i tak dalej. I co? Tu poleciałem sobie drugą warstewkę. Tu już pociągnąłem ładnie jedną krótszą ścianę. Tam też drugą warstewkę narożnika wyprowadziłem.
Niestety żar się taki leje z nieba, że to jest kurczę szok. Teraz mam zamiar wystartować z tą długą i tą długą sobie pierdyknąć. W międzyczasie to mi będzie zastygało. A jak się ściemni, to trzecią warstwę wypoziomuję sobie już na laser. Po to, żebym miał prawie że idealnie, bo wiadomo, że gdzieś się gibnę. Także trzecią warstwę już na laser będę robił dopiero jak się ściemni, żebym widział wiązkę lasera, bo teraz w takim słońcu... O, dam wam po oczach. W takim słońcu to lasera za Chiny nie widać. Nawet go nie chcę widzieć odbiornik, bo po prostu słońce tak wali w laser, że... I w odbiornik zresztą, że to się wszystko gubi. Dojechały mi brakujące 4 palety bloczka. Też rozładunek był. I co, i męczę to sam. Powoli męczę. Ktoś się zapyta, dlaczego tu papy nie ma. Bo zabrakło. Ktoś tak mądrze liczył, że nie policzył, ale spokojnie dowiozę. Mówię, papę czy tą folię. Przykleję. I co? Nawet jakoś to idzie. Zauważam pierwsze różnice między wykończeniówką a murarstwem, czy tam budowlanką. No, te bloczki są strasznie nierówne. Strasznie nierówne. O ile próbuję łapać tutaj płaszczyznę zewnętrzną, wiadomo, i ustawiam poziom tu na bloczku, no to tu na tym boku już poziomu nie ma. Także coś za coś, no. Wiadomo, że to później będzie przykryte styrodurem. Tu na górę pójdzie papa, pójdzie bloczek później. Nie bloczek, tylko beton komórkowy. Nikt z tego strzelał naprawdę nie będzie. A różnicy między tym rogiem, tamtym rogiem, tamtym i tamtym, ten róg wyszedł najwyżej, jeżeli chodzi o wylaną ławę. Było pół centymetra różnicy pomiędzy rogami. Druga sprawa, jakiego babola sobie strzeliłem, sam sobie strzeliłem w kolano, no to jest niedomyślenie, niedopatrzenie i tak dalej. Tak postawiłem sobie palety z bloczkami, że nie miałem pomierzonych przekątnych i musiałem tu całą paletę rozebrać, tu pół palety rozebrać, tu tych palet jeszcze nie było, ale pół palety tamtej rozebrałem i pół palety tej rozebrałem. Po to tylko, żeby móc zmierzyć przekątne. Po zmianie przekątnych wyszło, że tylko centymetr jestem walnięty. Oczywiście skorygowałem to tak, żeby było, żeby przekątne się zgadzały. Teraz na przekątnych brakuje chyba, żeby wam nie skłamać, 3 mm. Naprawdę położyłem na to to, co trzeba. Nie będę o 3 mm walczył. 3 mm to ja na tych bloczkach też oszukam i też mi nie wyjdzie. Podejrzewam, że jak te bloczki wymurujesz do samej góry i zmierzę przekątne później tam na górze, to to też się podejrzewam nie zgodzi. Sam fakt tych bloczków, krzywizny tych bloczków, o ile staram się trzymać pion z tej strony i pion z tamtej strony, no to podejrzewam, że to i tak, i tak będzie o kant tyłka potłuc. Nie no, żar jest taki, że jak klękam w tych bloczkach i ktoś by mi położył boczek na plecach, to by chyba skwierczał. No po prostu Chyba wyglądam jak rak już. A to dopiero początek. Zobaczymy, czy w 4 dni zdążę to sam wymurować. Nie wiem, wątpię sam w swoje siły, ale zobaczymy. Dobra, starczy na dziś. Zrobiłem prawie dookoła. Prawie, bo tu mi zabrakło tego kawałka tylko. Czy zabrakło? No już nie robię, już nie ma sensu. I tam muszę zrobić małą wcinkę. Fajnie wyszło, bo na tamtym pasku długim wyszło mi całe bloczki. Na tym krótkim pasku wyszły mi całe bloczki. No a tam gdzieś po prostu fugi powiększyłem i cały bloczek już się nie zmieścił. Ale jutro przywiozę Boscha i go obzymdolę. 8 godzin murowania. O kurczaki. Muszę zluzować klina, żeby mi się tak sznurek nie naprężał. Jutro go naprężę z powrotem. 8 godzin murowania samemu, jedna osoba, urabiać, przynosić, wynosić, rozrabiać. Wyrobiłem 100 bloczków. No to chyba nie jest taki zły wynik w 8 godzin. Jest 21, już nie ma sensu, żebym dłużej się tu męczył. Wyszło, no jest linia. Od środka to nawet nie ma co pokazywać, ale po zewnątrz jest linia. No jak do sznurka to musi być jakaś tam ta linia. No, tu robię takim sposobem kombinowanym ten środek fundamentu, czyli jakieś lepiszcze śmierdzące, żeby to ładnie pozalepiało wszystkie dziury i pory, i milimetrowa folia na to. Po zewnątrz zrobiłem to dokładnie, po prostu po to, bo tam będzie szła i ocieplenie fundamentu będzie dochodziło do izolacji i tak dalej, to żeby tam była ta papa takie 100% pewniejsze. A tu środek kładę to. Widzę, że niektórzy nawet kładą bez przylepiania tą folię i po prostu na tym murują, ale dla mnie, jak jej się nie przylepi, to przecież ona jeździ po tym fundamencie i później przy zagęszczaniu przecież można ten mur delikatnie przesunąć. Ja wiem, że to swoje waży po położeniu już tego całego fundamentu, tam ileś warstw w górę, 5 czy 7, zależy jak ile kto kładzie, ale no ale co by nie było, to jeździ, tak? Ja dlatego tym lepiszczem smaruję, żeby to się przykleiło, żeby to miało jakiś tam, żeby to stwarzało jakiś opór przy przesuwaniu. Trochę mi zjechała, ale i tak wystarczy. Ale i tak wystarczy, bo środek będzie gdzieś tu. Także będzie wszystko na lepiku, że tak powiem. Lepiku mi zostało z czegoś tam kiedyś, więc go akurat wykorzystam.
Ile się przyłapie, tyle się przyłapie. A reszta to już inna bajka. Tu, żeby była ciągłość, grubo damy, albo tutaj nawet szpachelką. Docinam ją i mówię, jakoś się wywija, to łatami poprzyciskałem, ale robię w ten sposób i tak zostaje. I na tym zaraz muruję pierwszą warstwę, żeby wiązanie zrobić. Dobra, czas skończyć tą nierówną walkę na dzisiaj. Ta papa się jakoś, ta folia zaś jakoś tak dziwnie popodwijała. Tu gdzie ją dogniotło, to ją ładnie przykleiło, a czemu ona się tak podwija, to ja nie mam <clears throat> zielonego pojęcia. Nie ziębi mnie to, nie grzeje. Jakieś takie dziadostwo to jest. Nigdy więcej bym tego nie kupił. Niby izolacja jest, no jest milimetr tej gumy, tak? No ale po tym to podejrzewam, że ten bloczek to się ślizga jak po lodzie. Na tej papie to on jeszcze ma jakąś tą szorstkość, jakoś to się trzyma, a na tym okantyłka potłuc. No i co, mam wszędzie dwie warstwy dookoła walnięte. 3 dni można liczyć po 9 godzin, to będzie tak szczerze powiedziane. 3 dni po 9 godzin spokojnie roboty było. Czyli jak samemu wszystko urabiać, przynosić sobie, rozkładać, myślę, że nie jest tak źle jak na 3 dni. Poza tym pierwszy dzień to nie dość, że się przyorałem tymi 100 bloczkami, bo się złapałem jakby głodnemu kurde szynkę dali. Wieczorem to ledwo już żyłem, a rano to się ledwo z łóżka zwlokłem. No ale nie o to chodzi. O to chodzi, że trzeba się pozbyć dokładności przy murowaniu bloczkiem. O dokładności w sensie takim, że nie patrzeć na te równe spoiny, że bloczek któryś wystaje, bo o ile do jednej strony się żyłką trzymam, no ale te drugie bloczki, zobaczcie, tu jest różnica. Tu jest różnica spokojnie centymetr. Ten jest centymetr większy niż ten. Jedna paleta mi się taka trafiła. Świeżą otworzyłem i z niej tylko brałem. I te bloczki są o centymetr większe. Ciekawe, ile takich będzie. No ale to mnie ni ziębi, ni grzeje, tak? Od środka. Od zewnątrz ustawiam równiutko, a reszta mnie nie obchodzi. Także tak to wygląda. Tu sobie zostawiam wejście, żebym miał jak chodzić, żebym nie musiał okrakiem przeskakiwać. Tu mi się trafiły jakieś bloczki. Kurczę, pękały mi cały czas. Z tej palety. Jeden pęk, drugi pęk, trzeci pęk. Tamten już mi zaczął pękać, jak go podniosłem, to go odrzuciłem. Te już były przyklejone, jak stukałem młotkiem, zaczęły pękać, ale mówię, zaprawa sklei, później pójdzie wiązanie, także on będzie trzymał, no. Rozpaść się nie rozpadnie, tak? Mogłem je w sumie wyrzucić, ale mówię, dobra. Chyba się do chałupa nie zawali. I tego. I mam taki kurczę pomysł, przyszedł mi do głowy, jak to mi, dziwny pomysł, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, czy zły, żeby ostatnią warstwę, którą miałbym położyć bloczka, nie kłaść jej, a wyszalować w tym miejscu, bo mam przecież blatów Od fundamentu, także tych blatów od groma. Wyszalować dookoła tak, żeby powyżej zostawić sobie te, nie wiem ile chudziaka będę lał, czy się chudziaka leje 10, 12, 15 cm, doszkolę się. I zaszalować to po zewnątrz, żeby chudziaka wylać na bloczkach. A po co tak kombinuję? Po to tak kombinuję, że drutu mi zostało, bo mi odeszły belki, które miały być tutaj wiązane, słupy. Także drutów mi zostanie i to szesnastek, także nie byle czego. Mógłbym sprzedać teraz z zarobkiem, bo wiadomo, że złom poszedł od cholery do góry. Ale myślę o tym, żeby to zwieńczyć górą. A żeby to zwieńczyć, to bym zrobił taki mały... Czy bym zrobił, czy bym jedną szesnastkę tylko dookoła położył, żeby to było takie wiązanie, wiecie. Takie wiązanie, wiecie. A druga sprawa, że tego bym też nie murował do końca, tylko na tym też bym zalał chudziaka. I odtąd do tamtąd położyłem sobie pręty. Czyli po prostu zezbroiłbym tego chudziaka, co ileś tam. Czego ja się boję? Ja się boję osiadania podłogi. U kilku osób, u których robiłem remonty, widziałem, że podłogi siadają. Po prostu listwa zostaje przy ścianie przyklejona. Kurczę, ja się tak ruszam, bo komary i tak niemiłosiernie tną. Ja wiem, że trzęsie tą kamerką, ale... Buh, skubańcy, one nawet nie czekają chyba, żeby usiąść, tylko od razu z tą trąbką leci i od razu się wbija. Widziałem u kilku osób, że usiadło. Usiadł, że tak powiem, posadzka usiadła, wszystko poszło na dół i odspoiły się listwy od podłogi. Także ja tego, żeby tu uniknąć, sobie tak wymyśliłem. Nie wiem, czy to jest nawet dobre. Z kierownikiem budowy to skonsultuję, czy on ma jakieś przeciw. Jeżeli on powie, że nie ma nic przeciw, ale nikt tak nie robi, no to ja tak robię, bo to jest mój pomysł i ja robię po swojemu często. Czyli tą szesnastkę, którą bym dał dookoła, czyli zrobiłbym z tej szesnastki taki mikrowieniec, bo nie można tego nazwać wieńcem, to do tej szesnastki później bym sobie tyle szesnastki, ile mi zostanie, bym sobie stężył to w poprzek, a później bym dał dwunastkę. O, nie wypełniłem szczeliny. Bardzo ładnie. Ale babol. Jutro to wypełnię. Kurczę, leciałem szybko i nie wypełniłem. I bym sobie zrobił taką mikro, nie, nawet nie kratownicę, bo nie wiem, ile mi tych prętów zostanie. Zostaną tylko te pręty, które mają iść na górny wieniec. A to wszystko, co by mi zostało, zamiast to sprzedać i sobie wycofać jakiś tam pieniądz z zarobkiem, nie bawić się z tym, tylko sobie dozbroić chudziaka, żebym miał tak, wiecie, tak I tak sobie myślę, że tak zrobię. Znaczy, jeżeli kierownik budowy pozwoli, bo może tak być, że kierownik powie, że absolutnie i dupa. I moje plany legną w gruzach. I tak później to jest ocieplane, czyli ja wiem, że chudziak mi dojdzie wtedy do zewnątrz, ale i tak to jest przecież później, o kurna skubańce, no. I tak to jest później ocieplane tutaj styrodurem, czy tam XPS-em. Później góra jest ocieplana budynku styropianem, więc to jest zaizolowane. Odizolowane jest poziomo przecież papą. No to kurczę powinno zdać egzamin, mi się wydaje.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Czyli bym sobie wybudował, o skubańce jak tną, bym sobie wymurował, nie wybudował <clears throat> tyle bloczków, żebym w najwyższym miejscu wyszedł powyżej. A ja tu widzę, że jak ja tu widzę dwa bloczki, to już jestem tutaj na górze. Dwa bloczki to już jestem na górze. Najwyższy punkt miałem chyba tu. Tylko tam jest nadrzucone teraz towaru, ale najwyższy punkt będzie tu. Więc ja jeszcze dwa rzędy bloczka robię. Ja już jestem ponad ziemią i plus te 15 czy tam 10, którego bym wieńca miał wylać. Zobaczę. Tylko jak pójdę tylko dwa bloczka, a liczyłem, że pójdzie 6 do góry, a pójdę 4 do góry, czy tam 5, no to mi bloczka zostanie. Będę musiał go znowu wynosić i wywozić. Kurde, tego nie przemyślałem, żeby zostawić sobie takie dwie palety, ale dwóch palet bym nikt nie przywiózł, poza tym później czekał, a jakby to do czego, za transport by wzięli dwa razy tyle. Dobra, wyjdzie w praniu. Pomysł mam. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale pomysł taki jest. Czy to zda egzamin, czy będzie miał kierownik coś przeciwko? Zobaczę. Uciekam, bo mnie zjedzą żywcem. O skurkowańce!